Hej, cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku serii Budujemy własną załogę na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postaram się odwzorować coś, o co zostałem poproszony przez jednego z widzów. Komentarz wyświetli się na ekranie właściwie, w której poproszono mnie o zrobienie scenki z Obi-Wanem, Kenobim, Anakinem Skywalkerem, z postaciami dwiema lorowymi, czyli Rexem, kapitanem oraz komandorem Codim, z kilkoma ich żołnierzami podczas jakiejś typowej, nie wiem, rozmowy na temat jakiejś misji, bądź po prostu planowania czegoś, albo po prostu jakiejś zupełnie rutynowej rozmowy. Jak zwał, tak zwał, interpretacja pozostaje tylko i wyłącznie po każdej innej stronie. Ja mogę to inaczej interpretować, każdy może inaczej. Tak więc to. Przygotujemy sobie mniej więcej scenarię pod taką, że to będzie taka strefa Jedi. Jak się nie mylę, ogólnie ta mapa chyba przysługuje ten pokój stricte pod strefę Jedi, więc tutaj kilku rycerzy sobie rozmieścimy, powiedzmy takich trzech, bo też tych Jedi w galaktyce aż tak dużo nie było już po tej bitwie o Geonosis w filmie. Tak więc powiedzmy trzech zwyczajnych rycerzy postawimy sobie i właśnie tych dwóch generałów, Obi-Wana i Skywalkera. Ogólnie jeszcze chciałem jeszcze, żeby jakiś materiał się pojawił wcześniej niż dopiero dzisiaj, ale niestety jeden z moich materiałów, gdzie budowałem tą załogę i rozmieszczałem kilka konsoli w strefie rdzenia reaktora głównego. Niestety materiał mi się zgubił, czy tam usunął, ciężko mi określić, nie mogę znaleźć tego pliku i po prostu usunąłem właściwie wszystkie tamte postacie, które tam zostały rozmieszczone i nakręcę ten materiał kiedy indziej, żebyście nie byli stratni, że tak to ujmę. A w dzisiejszym odcinku, w sumie nie planowałem tego, żeby to było dzisiaj, ale właśnie dzisiaj spełniamy tą prośbę jednego z widzów. Quix 5520 o to poprosił. Jeżeli dobrze czytam tą nazwę. Dobra. Tutaj sobie już rozmieściliśmy Anakina oraz Obi-Wana. Dodajemy im po boku tutaj miecze świetlne. Delikatnie miałem problemy z rękami Obi-Wana. Chciałem, żeby jakby ręce miał z tyłu, jak powiedzmy stoi po prostu. Miał po prostu słuchać, ale niestety nie mogłem tak jakoś stricte fajnie ułożyć tych rąk, więc dajmy na to, że jedną dałem do tyłu, a drugą jakby faktycznie coś odpowiadał Anakinowi. Tutaj kilka już permapropów walnęliśmy i już w sumie ostatni miecz do ostatniego rycerza Jedi dajemy tutaj sobie.
I w sumie przejdziemy powoli do rozmieszczania klonów. A właśnie, jak ktoś ma swoje propozycje dotyczące jakichś scen, to polecam napisać. Będę również starał się takie odwzorowywać. Jak ktoś jest już w tym momencie materiału, polecam napisać w komentarzach Cody, a przypnę serduszko. Bądź Rex. Chociaż Cody i Rex to wtedy jest serduszko. Tak to zrobimy. Cody i Rex w komentarzu to będzie serduszko. Dobra, to i kolejną postać dajemy właśnie kapitana Rexa, który będzie sobie, nie wiem, stał sobie z założonymi rękami, coś w tym stylu, jakby był czymś zdziwiony. A może jakąś całkiem ciekawą informację generał Skywalker przekazuje. No właśnie. Myślałem nad tym, czy nie dodać tu jakichś lorowych postaci jeszcze z 501 Legionu, ale zapomniałem o tym, że wszystkie właśnie typowe postacie z Clone Warsów, które występowały, rozmieściłem w hangarze dolnym, gdzie już przygotowywują się jednostki do misji. Tak więc może to właśnie jest rozmowa na ten temat właśnie takowej misji, na którą się w tym momencie 501 Legion szykuje w hangarze dolnym. <clears throat> A na przykład Cody jedynie sobie przyszedł posłuchać, bo doskonale wie o tym, że jego ludzie aktualnie próbują tłumić bunt teteków, ponieważ żandarmeria sobie nie poradziła aż tak bardzo, więc poprosili o wsparcie. Tak, takowa scena również była tutaj budowana. Ale dobra. Z 212, jak się nie mylę, nie zostali jeszcze rozmieszczeni postacie lorowe Boyle oraz Waxer, czy tam Waxer, jak zwał, tak zwał. Tak więc sobie pozwoliłem, że ich tutaj sobie rozmieścimy obok Obi-Wana, a w sumie można by było ich postawić troszeczkę dalej od niego, jakby tam prowadzili rozmowę dotyczącą właśnie tego, co tam słyszą na takiej radzie przedmisyjnej, coś w tym stylu. I nie wiem, wymieniają się zdaniami. To zależy od każdego, co oni tam stricte mówią. Oczywiście przez to, że tutaj jest kilka takich komputerków, to pomyślałem nad tym, czy nie rozmieścić tutaj jakichś marynarzy, więc tak więc postawimy kilka załogantów, czy tam kilku. Chociaż, no to najlepiej będzie w sumie.
Tak więc po tym zbudowaniu pomieszczenia zostaje nam jeszcze jedno to wielkie pomieszczenie po drugiej stronie wind na tym piętrze. Ciężko mi powiedzieć, co tam jest, bo na różnych serwerach różnie tam bywało. Niektórzy mieli tam strefę sztabu, niektórzy mieli strefę Jedi, a przez to, że chciałbym w miarę się trzymać takiej w miarę tego ładu, gdzie jest mniej tych Jedi i tak dalej, więc nie wiem, czy by się tam przydały jakiekolwiek baraki. Nie wiem, czy tam chcę zbudować świątynię, bo kiedyś jeszcze budowałem tam świątynię, ale teraz się tak zastanawiam, czy faktycznie nie wybudować tam na przykład strzelnicy, tak jak również wspominałeś tam Quicks w komentarzu ostatnim, chyba z 2 dni temu. Ale w sumie to pozostaje jeszcze do przemyślenia, bo pozostają nam jeszcze kilka pomieszczeń, zwłaszcza na przykład ten rdzeń reaktora, gdzie musiałbym na nowo odbudować i kilka korytarzy na trzecim piętrze. Oj, w sumie jeszcze mi została kadeciarnia, czyli tam na tym respie, gdzie tam zawsze się pojawia na samym początku odcinka, bo tam tylko jest scena pamiątkowa Kompanii Czerwonej. To tam mógłbym zrobić kilkunastu kadetów i myślałem nad tym, czy nie wprowadzić tam jeszcze jakiegoś batalionu Rancor. W sumie oni też tam stricte się słynęli z tego, że tam zazwyczaj byli widywani na szkoleniach, ale również na działaniach bitewnych, ale no. Dobra, tutaj sobie rozmieścimy powoli już tych załogantów. Myślę, że 8 załogantów, raczej 8 załogantów powinno wystarczyć. Tutaj jednego damy, że powiedzmy odchodzi od swojego stanowiska, żeby coś przekazać dowództwu. Albo po prostu sobie gdzieś idzie na kawkę. No tutaj mi się coś zepsuło. Właśnie, czasami takie coś się dzieje, że stricte nie da się za bardzo polonizować tymi modelami. A i właśnie, a propos, myślę nad tym, czy nie zrobić krótkiego właśnie poradniczka z tego, jak modelować tak postaciami, bo w sumie nie każdy może wiedzieć, a też dawałeś tam Quicks taką propozycję, więc postaram się wykonać tą propozycję.
Może nawet dziś, może nawet jutro się okaże, jak to będzie z czasem, ale myślę, że to już w niekrótkim czasie, czy w krótkim czasie powinno się pojawić następny film właśnie od tego. Dobra, tutaj w pomieszczeniu mamy już porobione jednostki, to można by było coś dodatkowego przy windach zrobić, typu przechodzących piechurów. No, taka dwójka piechurów, no jako taki zapychacz mniej więcej. Chociaż myślałem nad tym, czy nie walnąć tam jakichś strażników przed wejściem, ale strefa Jedi raczej nie potrzebuje tak bardzo. W końcu Jedi tam są. To pozostaje nam tylko dać, nie wiem, dwóch żołnierzy, którzy tam patrolują, czy po prostu idą w stronę dowództwa, tam coś przekazać. To zależy od każdego, nie? Co tam można wymyślić. Dobra. Jeżeli materiał się spodobał, to polecam do zasubskrybowania kanału mojego, żeby być na bieżąco z każdym pojawiającym się nowym filmem. Zalajkowania bądź zrobienia dislike'a, zależy oczywiście to od Was, czy Wam się podobają moje materiały lub też nie. Chociaż fajnie by było nawet na komentarze nowe, polecam pisać, ja staram się jak najbardziej odpowiadać na tyle, jak to jest możliwe z mojej strony. No i do następnego materiału. Dobrego dnia, bądź tam wieczora, zależy, o której to oglądacie. Cześć!